DooMowa Kuchnia.
Pierwsza strona jeszcze nie jest zrobiona, ale jak widać, wszystko się ładnie trzyma. Z przodu, z tyłu też wszystko się trzyma. Może tutaj trzeba będzie jeszcze dokleić. Przykład jadłospisu diety numer jeden A. Rano szklanka napoju z głogu z cukrem. Dziękuję. Kura gotowana w słoikach beka. Kawa zbożowa. Napoje gorące. Proszę bardzo. Pan. Kakao owsiane. Czekolada. Mazurek z ciasta drożdżowego. Babka ponczowa. Babka pierwszy rodzaj, drugi. Babka prażona. Parzona. A, pączki. Już podałem. Placek drożdżowy z makiem lub z marmoladą z kruszonką. Sernik wiedeński, sernik z ziemniakami, sernik, piernik z orzechami. Placek półkruchy z masą serową. Dysfunkcja wątroby, przyczyny, skutki, masa serowa, masa makowa, masa z piany zaparzanej z surowymi owocami. Coś nieśmiało się tutaj schowało. Szarlotka z bułki i jabłek. Racuszki z jabłkami lub dynią. Kluski z makiem, suflet z marmolady. Ileż jedzenia. Sos majonezowy, sos grzybowy. Krajanie indyka. Odcinanie skrzydeł i nóg po upieczeniu. Kasze zapiekane z mięsem lub podrobami. Pierog drożdżowy z mięsem.
Nie wykopuj. Dyptam jesionolistny. Biblijny krzak gorejący nazywany tak na skutek <clears throat> przepraszam, silnego wydzielania olejków eterycznych, które pod wpływem słońca zapalają się, prawnie chroniony. No. Śnieżyca wiosenna. Naleśniki z mózgiem. Ogórki nadziewane z mięsem, kaszą. Pieczeń wołowa zakrawana po huzarsku. Kształtowanie kotletów mielonych. Nakładanie rolady. Mostek cielęcy z nadzieniem polskim. Potrawy z cielęciny gotowane. Ryby. Raki. Kotlety z ziemniaków. Mhm. Groszek oprószany z, ryba, z grzybami. Kami, grzybkami. Budyń z ryżu i grzybów. Pierogi z grzybami. Makaron, ryż. Ryż się robi. piętnaście deka ryżu, tyle samo. I już. Barszcz zabielany. Budyń z szynki. Szynki ugotowanych ziemniaków, masło, jajka, masła, masa, masła do formy. Szczupak nadziewany w galarecie. Kanapki, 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 kanapki. Mm. Jadłospisy dla osób samotnych w sezonie letnim. No proszę. Jadłospis dla osób samotnych w sezonie wiosennym. Stół nakryty na o, do obiadu. Stół przygotowany na przyjęcie gości. Proszę bardzo. Nakrycie do podwieczorku. Stół buwet przygotowany na przyjęcie gości.
Układanie jadłospis. Układanie jadłospisów. Zaraz, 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 zaraz. Się może przydać. A. Widzicie, książka się trzyma. Mm. Dobra.